Witam Państwa na schronach bojowych porucznika Józefa Kozłowskiego, pseudonim Las. Znajdują się one w lasach w miejscowości Piasecznia, ale łatwiej dojechać od nich z miejscowości Gleba. Jedziemy trasą 53 między Myszyńcem a Ostrołęką. Ustawiamy na GPS miejscowość Gleba albo sklep w Glebie, tam podjeżdżamy, kupujemy sobie jakiś chłodny napój. Jedziemy trasą na Kierzek i po prawej stronie jest parking leśny. Tam już są znaki wytyczające miejsce, bardzo łatwo tu trafić, nie sposób zabłądzić. Schrony te zostały zrekonstruowane dzięki oddolnej inicjatywie Kurpiowskiej Grupy Rekonstrukcji Historycznej Las. Następnie zostały zaadaptowane przez Ostrołęckie Muzeum Żołnierzy Wyklętych. Zostały one odnowione i udostępnione zwiedzającym. Są to oczywiście kamery, powstała wiata, powstały billboardy, tablice, gdzie można poczytać po polsku, jak i po angielsku o historii tych schronów. 2 czerwca 2019 roku zostały one oficjalnie otwarte w 71. rocznicę rozbicia tych schronów. Odbyła tutaj się w tym lesie, na tych schronach, msza święta, którą celebrował ksiądz biskup Stefanek. Następnie odbyła się rekonstrukcja historyczna z udziałem widzów, gdzie moja skromna osoba odegrała postać Józefa Kozłowskiego, pseudonim Las. Miejsce to znajduje się w miejscu historycznym, czyli rzeczywiście w tym miejscu, gdzie się znajdujemy, w tym dokładnie miejscu były te oryginalne schrony. Nie było jeszcze tego lasu. Tutaj w tym okresie był las młody, bardzo gęsty. Za mną znajdują się bagna Karaski i te transzeje prowadziły aż do tych bagien. 25 czerwca 1948 roku została przeprowadzona obława na obsadę tych schronów. 50 plutonów, 4 samoloty, czyli ponad 1500 członków KBW zorganizowało to obławę na kilkunastu partyzantów, którzy znajdowali się w tych schronach. Chłopaki próbowali się przebić. Niestety nie udało im się to. Większość z nich została zatrzymana żywcem. Zostali przewiezieni do warszawskiego więzienia na Rakowieckiej, gdzie po ponad roku przesłuchiwań i tortur zostali łaskawie zamordowani. 12 sierpnia 1949 roku został wykonany wyrok Na Józefie Kozłowskim, pseudonim Las, podporuczniku Czesławie Kani, pseudonim Nałęcz, sierżantowi Bolesławie Szyszce, pseudonim Klon, który w owym czasie był szefem sztabu, i starszy sierżant Piotr Maciuk, pseudonim Sęp, prawa ręka porucznika Lasa. Szczątki podporucznika Kani zdołano zidentyfikować 23 maja 2013 roku, a porucznika Lasa 1 czerwca 2015 roku. Znajdowały się one na warszawskich Powązkach w zbiorowej mogile oznaczonej literą Ł. Zapraszam serdecznie do odwiedzenia tych schronów. Tutaj historia dalej mówi, tutaj historia dalej woła. Pozostawmy po sobie to miejsce takim, jakim je zastaniemy. Zabierzmy te śmieci, które tu przywieziemy ze sobą. Posiedźmy tutaj w ciszy, poobserwujmy las, a może gdzieś między drzewami uda nam się dostrzec leśnych, którzy te miejsce czasem odwiedzają. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Do widzenia.